Rozdział czwarty. Pałace, bramy, wieże. jeden. Pałac Rządowy. Na krakowskim przedmieściu pięknej architektury gmach. W dawnych czasach stał tu wielki pałac radziwiłłowski. Zygmunt August wziął go potem w posagu za żoną swoją Barbarą z Radziwiłłów Gasztoldową, dlaczego na placu przyległym, jako przed mieszkaniem królewskim w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wystawiono słup kamienny na pamiątkę. Tu wspomniany król Zygmunt od książąt brandenburskich hołd odebrał. W późniejszym czasie przeszedł do książąt Sanguszków. Nadwyrężony potem w czasie wojny, założono w nim lazaret wojskowy. Nabyli go Szeptyccy, od nich zaś Finkie. Następnie stał się własnością rządu, przerobiony dla komisji wojewódzkiej, lecz w marcu tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku zajętym przypadkowie wewnątrz ogniem zrujnował się wielce. W tymże zaraz roku wyrestaurowany, podług planu budowniczego Konotkiewicza. Zniesiono drugie górne piętro, lecz za to na świetności pozyskał. Pokryto go cynkiem, utworzono dwa boczne pawilony i przymurowano dwie wieże. dwa. Ratusz Stary. Wśród rynku wielki wspaniały pałac o dwóch piętrach, blachą pokryty. Na frontowej facjacie umieszczone są doskonałej roboty wielkie kamienne figury przedstawiające sprawiedliwość i władzę. W pośrodku pod koroną herb państwa. Wymurowany z funduszów miejskich w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku na użytek magistratu. Tu odbierano wójta, prezydenta, wiceprezydenta i rajców. Zygmunt August przywilejem swym w piwnicy ratusza lubelskiego piwo z Gdańska i Kazimierza sprowadzane sprzedawać dozwolił. Pokój, w którym kancelaryja pisarza na pierwszym piętrze, był kaplicą. Od dawna była to bardzo już stara budowla, z zewnętrznym wschodem na piętro. Król Stanisław August zrestaurował ją i przyprowadził do stanu, w jakim się dziś znajduje. Nadwyrężoną później odnowili nieco Austriacy. W roku zaś tysiąc osiemset trzydziestym szóstym kosztem rządu powtórnie naprawiono. W tym to gmachu odbywały się sławne trybunały koronne. Od roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego Aż do rozwiązania swego w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim. Izba sądowa na pierwszym piętrze, dziś na kilka sal podzielona, ozdobiona była herbami województw i kapituł, według porządku i miejsca ich, oraz portretami królów, marszałków trybunalskich i innych znakomitych mężów. W ratuszu tym skończył życie nasz wielki Jan Kochanowski, książę pierwszych poetów polskich, w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym, dwudziestego drugiego sierpnia apopleksją tknięty. Należy do miasta. Długi stóp czterdzieści sześć, szeroki trzydzieści osiem. Ma dwadzieścia kilka pięknych sal i pokoi. Zajęty jest przez Trybunał Cywilny i Sąd Powiatowy. trzy. Ratusz Nowy. Obok kościoła Świętego Ducha gmach piękny o dwóch piętrach z gustowną wieżą, wystawiony w roku tysiąc osiemset dwudziestym siódmym na ruinach spalonego kościoła karmelitów. Tu mieszczą się biura Urzędu Municypalnego, Straż Główna, mieszkanie dla prezydenta i sale kasynowe publiczne należy do miasta. cztery. Pałac Potockich przy ulicy Zielonej. Opustoszony nieco, wielkością jednak i okazałością budowy zdobi miasto. Dwa długie skrzydła, czyli pawilony, tworzą rozległy dziedziniec. Wewnętrzny rozkład pomieszkań wzorowie uskuteczniony. Od strony łąk mury ma wysokie, od miasta zaś o jednem tylko piętrze. Potoccy ustąpili go rządowi. W roku tysiąc osiemsetnym umieszczono w nim więzienie kryminalne i poprawcze, dziś zajęty przez wojsko, osobliwie szkołę muzyczną pułkową. pięć. Pałac Czartoryskich, obok Pałacu Rządowego, zasłonięty ogrodem, wewnątrz sale i pokoje obszerne, pokryty dachówką. Podstawę ma wspaniałą. Szkoda, iż w niekorzystnym miejscu stoi i do żadnej ulicy frontu nie ma. Należy do Kobylińskiego. Rząd wynajął go na fabrykę tytoniu i tabaki. sześć. Pałac Lubomirskich. Trzy niewielkie dwory obok rządowego pałacu noszą nazwisko Pałacu Książąt Lubomirskich. Później nabył go Wladych, dziś kupiony dla szpitala Świętego Józefa. siedem. Pałac Morskich. Długi bez piętra dwór należący do adwokata Konwickiego, zajęty przez fabrykę maszyn gospodarskich Douglasa. Numer osiem. Pałac Kontroli Skarbu i Komisji Obwodowej na krakowskim Przedmieściu, z dwóch pawilonów składający się. Przed kilkoma laty pięknie w gotyckim stylu zrestaurowany.
dziewięć. Pałac Sapiehów. Starożytna o jednym piętrze kamienica przy ulicy Królewskiej. Należy do kapituły. dziesięć. Pałac Jabłonowskich. Biskupim zwany obok poprzedzającego. Duży, spustoszały dom. Należy do biskupa lubelskiego. jedenaście. Pałac Popijarski, czyli Olizara, obok Bernardynów. Wielka i porządna kamienica. Pijarzy otrzymali ją na szkoły, potem mieszkał w niej marszałek, hrabia Olizar i sute wyprawiał bankiety. Dlaczego jego imię nadano temu mieszkaniu? Za Austriaków w czasie reparacji ratusza mieścił się tu trybunał, później dyrekcja szczegółowa Towarzystwa Kredytowego, następnie lazaret wojskowy, a dziś głównie komisjonerstwo należy do miasta. dwanaście, trzynaście, czternaście Pałace Umienieckich i Wrońskiego przy ulicy Królewskiej oraz Kiepsa na ulicy Kowalskiej. Właściwie są tylko starymi kamienicami. piętnaście. Jest w rynku dom o dwóch piętrach zwany Pałacem Króla Sobieskiego. Starożytna budowla, piękne ma ozdoby z gipsu, ponad oknami wytłoczone. Drugie dwa górne piętra dla bezpieczeństwa rozebrano. Ma on pięć okien frontowych, nad każdym piętrze drzwi żelazne zaokrąglone u góry. Dom ten należał do Marka Sobieskiego, wojewody lubelskiego. Tu mieszkać mieli carowie szujscy w przejeździe swym do Warszawy oraz cesarz Piotr Wielki w czasie zjazdu za Zygmunta trzeciego. szesnaście. Pałac Parysów przy Placu Targowym. Wielki, starożytnej budowy gmach, przed kilkunastu laty odbywały się tu sztuki, teatra i zabawy publiczne. siedemnaście. Pawilon pojezuicki. Piękny gmach przy Placu Królewskim, z wielką pomieszkań na trzy piętra ozdobnie wzniesiony, pokryty dachówką, zajęty przez kapitułę lubelską. osiemnaście. Szkoły na Jezuickiej ulicy. Wielka o trzech piętrach budowla pod cynkiem, tu umieszczone są szkoły gimnazjalne, dawniej zaś od roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego jezuickie. dziewiętnaście. Koszary Świętokrzyskie. Wielki czworoboczny pałac z dziedzińcem obszernym wewnątrz, przerobiony z klasztoru i kościoła dominikanów obserwantów, przeznaczony dla konstytuującego w mieście wojska, w roku przeszłym zrestaurowany. Ma wielką liczbę pomieszkań. dwadzieścia. Koszary Wizytkowskie. Przy cerkwi rosyjsko-greckiej z kościoła i klasztoru wizytek przerobione na koszary i lazaret wojskowy.
dwadzieścia jeden. Zamek. Budowa Zamku Lubelskiego odległej sięga starożytności. Podług śladów w archiwach miejskich i podań ustnych Bolesław jeszcze Wielki w tysiąc dwudziestym piątym roku miał tu wystawić zamek drewniany na górze odosobnionej zewsząd nad łąkami i wodami w stronie wschodniej. W roku tysiąc dwieście czterdziestym Tatarzy go spalili, kiedy Rusini w tysiąc dwieście czterdziestym szóstym roku opanowali Lublin i sam zamek sztuką zdobyli. Wówczas wódz ich Daniel, książę halicki, dla większej obrony w miejscu drewnianych szańców kazał wznieść murowane fortyfikacje. Dlatem pewniejszego ubezpieczenia się pośród kraju obcego niedługo jednak stąd ustąpił. W roku tysiąc trzysta czterdziestym Tatarzy wszedłszy do miasta i spaliwszy je, wszelkimi sposoby usiłują zdobyć zamek, który im się długo bardzo opierał. Wziąwszy go wreszcie, zburzyli mury przez Daniela wzniesione. Kazimierz Wielki przybył wkrótce z wojskiem, wypędził Tatarów i zamek na nowo odbudować rozkazał. Postawiono wyniosłe baszty i szańce południowe. Wówczas też poprowadzono mury obronne wokół miasta dla lepszej w przyszłości od nieprzyjaciół obrony. Na ulicy Jezuickiej znajduje się stara baszta, mało od kogo zważana, która jest ostatkiem tych szańców kazimierzowych, wymurowana z cegły i kamienia na trzy piętra ze strzelnicami do łuków. Szańce miejskie, poczynając się od kolegium jezuickiego i krakowskiej bramy, przechodziły ulicą Nową, dalej miejscem, gdzie dziś dom Pawęczkowskiego, łamały się w końcu ulicy Rybnej. Jeszcze znajdują się tu szczątki dawnego muru nad kanałem. Stąd górą szły do Bramy Grodzkiej, a od niej ku Dominikanom, aż do kolegium jezuitów. Zamek Lubelski oprócz swojego przeznaczenia był miejscem sądów wójtowskich prawa magdeburskiego, mieszkaniem starosty i monarchów w czasie ich przebywania w Lublinie. Tu także odprawiały się sądy ziemskie i grodzkie. Władysław Jagiełło wymurował w dziedzińcu kościół. Synowie Kazimierza Jagiellończyka pobierali tu nauki. Wieża zamkowa służyła za więzienie dla szlachty. Inturi et in fundo. Na wierzchu za mniejsze przewinienia, w lochu zaś, który tak jest głęboki jak sama wieża wysoka, za zbrodnie tylko. Gmach ten z obszernym w środku dziedzińcem, zrestaurowany przed kilku laty w gotyckim stylu. Jest własnością rządu, zdobi wspaniale miasto, panując nad łąkami. Tu mieszczą się więzienia kryminalne i poprawcze oraz Sąd Policji Poprawczej Wydziału Lubelskiego. dwadzieścia dwa. Krakowska Brama.
Ten szacowny pomnik starożytności, śmiałą swoją budowlą nad miastem panujący, wystawiony został jeszcze w tysiąc trzysta czterdziestym drugim roku z funduszów miejskich z rozkazu króla Kazimierza Wielkiego. Krakowska brama w tymże stanie, w jakim ją dziś widzimy, przetrwała wieki i długo by jeszcze trwać mogła. Dawniej była środkowym punktem fortyfikacji miejskich na drodze do Krakowa wiodącej. Dopiero w tysiąc sześćset jedenastym król Zygmunt trzeci przywilejem swym pozwolił rozebrać stare wały od gmachów jezuickich do krakowskiej bramy ciągnące się, a to dla dogodności mieszkańców, którzy w tem miejscu ulicę Jezuicką i Królewską zbudowali. Nad bramą nisko sklepioną wznosi się wieża sto osiemdziesiąt stóp wysoka, z ozdobną żelazną kopułą i gankiem. Tu umieszczony jest wielki zegar miejski oraz straż ogniowa. Na dole sklepy piekarskie. Z ganku o godzinie dziesiątej, jedenastej i dwunastej w nocy strażnik trąbi pobudkę. W czasie pożaru spuszczają zegar. Przed wieżą znajduje się piękna w gotyckim guście wystawa. Na wieży bramy krakowskiej było także więzienie Inturi. Dotąd jeszcze można widzieć obszerną, żelaznymi wroty obwarowaną komnatę z dwoma małymi okienkami. Brama krakowska wielce podobną jest do wieży zamku w Królewcu. Gmach ten długim przeciągiem lat podupadły. Zrestaurować kazał król Stanisław. Dzisiaj sczerniały mury, błyszczy tylko kopuła, a nad nią duch tajemniczej przeszłości w spokojnej myśli spoczywa. dwadzieścia trzy. Brama Grodzka, o jednym piętrze z piękną facjatą wystawiona razem z bramą krakowską w tysiąc trzysta czterdziestym drugim roku funduszem miasta. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym zrestaurowana jest własnością miejską. Dawniej była w ciągu murów opasujących Lublin. Na piętrze są pomieszkania, na dole sześć sklepów izraelickich. dwadzieścia cztery. Brama jezuicka, zwana Trynitarską, dlatego iż w przyległym pawilonie trynitarzy mieszkali, obok katedry, wystawiona razem z klasztorem jezuickim w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku. Ozdobny i wspaniały gmach pierwszy mógłby zająć miejsce w miastach stołecznych Europy. Przed dwunastu laty kosztem rządu zrestaurowana w gotyckim stylu, ma wyniosłą dwieście stóp wysoką wieżę z podwójnymi krużgankami. Wierzchołek pysznej kopuły uwieńczony jest wielkim złoconym kogutem i konduktorem.
Ruiny Tarłów na Czechówce Górnej, wielki i piękny był gmach. Na dwa piętra, dzisiaj jeszcze wspaniałe są jego zwaliska. Zniszczał starością, albowiem sklepienie samo się zapadło i zabiło trzy panny szlacheckie, niewiadomego nam nazwiska. Pokazano mi je w grobach kościoła Dominikanów o powyższem zdarzeniu. Ruiny pałacu Radziwiłłów przy ulicy Żmigród, obok kościoła poreformackiego, na górze nad łąkami. Wielki dom o piętrze bardzo dawnej fundacyi. Radziwiłłowie nabyli go od Sobieskich. Lat kilkadziesiąt stał pustką bez przykrycia. Teraz adwokat Boczarski na jego murach młyn wielki buduje. Największe i najwspanialsze z kamienic lubelskich są Pawęczkowskiego przy ulicy Rybnej, kamienica pod numerem czterdzieści na ulicy Jezuickiej, bardzo dawna na trzy piętra, Wassalego numer dwadzieścia, Patockiego numer dziewięć, Pruszyńskiego numer dziesięć, Makarewiczów numer osiem, Krauzego numer siedem, Misjonarska numer sześć, Drewnowskiego numer pięć, Heislera numer dwa. W rynku Kselowskiego numer trzydzieści, na ulicy Olejnej Jasińskiego numer sto trzydzieści pięć na Krakowskim Przedmieściu, Hotel Krakowski numer trzysta osiemdziesiąt cztery przy ulicy Nowej, Farna numer sto dziewięć, Jelińskich numer osiemdziesiąt przy ulicy Grodzkiej. Jest w Lublinie wiele starych murowanych parkanów, jako przy klasztorze Brygidek z basztami, przy klasztorze Sióstr Miłosierdzia, misjonarzy, kapucynów, karmelitów, przy cerkwi grecko-rosyjskiej, przy kościele ewangelickim i opasający stary cmentarz żydowski.